Kolejne zadanie. Średnia arytmetyczna liczb 6, 6x, 6, 9, 12, 15 wynosi 11. Medianą liczb jest więc liczba. Czyli dobra, mam x, więc muszę się go pozbyć. Czyli mam tak 6x, 8, 9, 12, 15. Wiem, że 6 plus x plus 8 plus 9 plus 12 plus 15 równa się 11 podzielone przez raz, 2, 3, 4, 5, 6. Bo mam 6 liczb. To mnożę razy 6 i muszę na górze wysumować wszystko. Czyli tak, 6 plus 8 plus, jeszcze raz, 6 plus 8 plus 9 plus 12 plus 15 to się równa 50. Czyli mam tak, 50 plus x równa się 66, czyli x równa się 66 minus 50, czyli x równa się 16. Czyli nasze liczby muszę sobie poukładać po kolei, czyli jest 6, 8, 9, 12, 15 i 16. I teraz tak, w treści zadania mam medianę. Mediana to liczba środkowa naszych danych statystycznych. Czyli tak, lecimy na dwie strony. Tu mam, tu mam, o! Czyli mam parzystą liczbę, więc nasza mediana to się równa 9 plus 12 podzielone na 2. A to się równa 21 podzielone na 2, czyli 10,5. Czyli odpowiedź D. Czyli co ja tutaj tak naprawdę zrobiłam? Pierwsze, wyliczyłam x, żeby wiedzieć, jakie mam dane. Po wyliczeniu tego x Podchodzę do wyliczenia mediany, czyli szukam tych liczb, które są na środku danych. Tak naprawdę. Czyli po kolei, jak tutaj jadę. Tej nie ma, tej nie ma, tej nie ma. No i się okazało, że te dwie liczby jakby stoją mi na środku. Więc jeśli jest parzysta liczba danych, to mediana jest średnią liczbą z tych dwóch liczb, co stoją na środku. Czyli jak u nas na środku stała 9, 12, to 9 plus 12 przez 2 robię, bo mam dwie liczby. A, i jeszcze dlaczego tu jest 6? Bo mam 6 liczb w próbce. I tyle.